O ciągu x dla n większego lub równego 1 wiadomo, że ciąg a określony wzorem a o indeksie n równa się 3 do potęgi x o indeksie n dla n większego lub równego 1 jest geometryczny. Czyli ciąg a jest geometryczny. W ilorazie q równym 27. Czyli iloraz tego ciągu geometrycznego a jest równy 27. Najpierw przyjrzę się temu wzorowi. To jest wzór na ciąg a. I teraz jak ten wzór działa? On działa w ten sposób, że jeśli ja chcę policzyć na przykład a10, dziesiąty wyraz ciągu a, no to najpierw liczę dziesiąty wyraz ciągu x, x o indeksie 10 i później podnoszę 3 do potęgi, zależy jaki to jest wyraz, ten dziesiąty wyraz ciągu x. Jeśli jest powiedzmy 5 równy, no to 3 do piątej potęgi podnoszę. I w ten sposób liczę dziesiąty wyraz ciągu a i w ten sposób działa ten wzór. Tylko problem polega na tym, że ja nie wiem, jaki jest wzór na ciąg x. Jakbym wiedział, no to już by było proste. No w ogóle bym wtedy policzył z tego wzoru x1, bo to mam policzyć w tym zadaniu. Ale nie wiem i ten wzór wygląda tak dość skomplikowanie. Wiem natomiast, że ciąg A jest ciągiem geometrycznym. Jest ciągiem geometrycznym, więc patrzę na stronę o ciągu geometrycznym i mam taką definicję ciągu geometrycznego. Ta definicja mówi mi tyle, że w ciągu geometrycznym wystarczy wziąć dowolny wyraz, pomnożyć razy liczbę, zawsze tą samą, i otrzymam następny wyraz ciągu. Tak? Czyli to jest definicja ciągu geometrycznego. No i ja ją tu napisałem. Podzieliłem przez AN, żeby mieć iloraz. Zaraz wyjdzie, dlaczego chcę mieć iloraz. I wstawiam teraz ze wzoru, tego wzoru, to, czemu się równać n plus pierwszy wyraz ciągu A oraz n-ty wyraz ciągu A. N-ty wyraz ciągu A, czyli A o indeksie n, no to jest po prostu dany tym wzorem. No to podstawiłem. N plus pierwszy wyraz ciągu A, czyli A o indeksie n plus 1, to jest łatwo policzyć, bo jeśli A ma indeks n plus 1, no to w miejsce tego n pojawia się n plus 1 i w miejsce oczywiście tego n też musi się pojawić n plus 1. Bo jeśli jest wzór, to jeśli ja za to n coś podstawię, to również za to n muszę coś podstawić i jeśli tu byłoby więcej n, to też za każde n musiałbym to samo podstawić. Tak się działa na tych wzorach.
Czyli wstawiam tu i tu n plus 1 i otrzymuję, że a o indeksie n plus 1 równa się 3 do potęgi x o indeksie n plus 1, czyli zamiast tego podstawiłem 3 o indeksie 3 do potęgi x o indeksie n plus 1. I otrzymałem takie równanie na ciąg x. Tak? Tutaj mam dzielenie, tak, bo kreska ułamkowa zastępuje znak dzielenia, więc ponieważ potęgi są takie same, także mają taką samą podstawę, to mogę odjąć wykładniki i odejmuję. I co? I mam 3 do potęgi tej różnicy i 3 do potęgi trzeciej, ponieważ 27 to jest 3 do potęgi trzeciej. Jeżeli mam równanie, gdzie po obu stronach są potęgi o tych samych podstawach, to z tego równania mi wynika, że wykładniki muszą się równać, bo inaczej jeśli by to nie zachodziło, to by równanie by było fałszywe. Więc z tego równania mam to, że to równa się 3. Jest napisane. I otrzymałem takie równanie na x. No i teraz patrzę na to równanie i co ono mi mówi. Ono mi mówi tyle, że jak ja mam dowolny n-ty wyraz ciągu oraz następny po tym n-tym wyrazie ciągu, czyli wyraz ciągu x o indeksie n plus 1, tak? To są dwa kolejne wyrazy ciągu x. N-ty wyraz i n plus pierwszy wyraz. Jak wezmę ten drugi i odejmę ten pierwszy, to wyjdzie mi 3. Tyle, że to jest n. N przyjmuje wartości dowolnych liczb naturalnych. Więc takie równanie oznacza, że dla dowolnych dwóch kolejnych wyrazów w ciągu x, jak ja wezmę ten drugi, odejmę od pierwszego, to otrzymam 3. A to, co teraz powiedziałem, to jest definicja ciągu arytmetycznego. Tak jest właśnie w ciągu arytmetycznym, o którym więcej możesz poczytać sobie tutaj, że ja jak wezmę dowolny wyraz i na przykład 11, odejmę od niego poprzednik 8, to otrzymam zawsze to samo. O, nawet tutaj wychodzi ta różnica 3. 11 minus 8, 3. 14 minus 11, 3. 17 minus 14, 3. Tak? Czyli to mógłby być ten ciąg mógłby być ciągiem x, tak? Ale czy jest to? Raczej nie, nie wiadomo, raczej nie. Raczej nie, bo trudno liczyć aż na taki przypadek, że akurat na tej stronie jest rozwiązanie do tego zadania. Dobra, najważniejsze jest to, że jak otrzymałem to równanie, to popatrzyłem na to równanie i poznałem, że to jest x, to jest ciągiem arytmetycznym.
To jest ważne, ponieważ mam w tym momencie masę wzorów na ciąg arytmetyczny, ciąg x arytmetyczny. Dobra, coś takiego otrzymałem z punktu A, a z punkt B mówi tyle, że x1 plus x2 plus x3 plus x4 plus x5 i tak do x10, suma pierwszych 10 wyrazów w ciągu x jest równa 145. To przepisałem tutaj. Suma pierwszych 405, suma pierwszych 10 wyrazów. 10 wyrazów łatwo mi sumować, jeśli znam wzór na sumę, a wzór na sumę ciągu arytmetycznego jest taki. To jest ten wzór. I ten wzór mówi tyle. Masz 10 wyrazów, weź pierwszy, weź ostatni, czyli dziesiąty, pomnóż razy 10, podziel na 2 i masz sumę. Tak? Czyli biorę pierwszy wyraz, x1, biorę ostatni, czyli x10, x o indeksie 10, mnożę razy n, czyli ile jest tych wyrazów, no jest ich 10, no i dzielę na 2. Tutaj, dobra. No tutaj są dwie niewiadome. x1 w ogóle szukam, tak? To jest w ogóle, to mam znaleźć w tym zadaniu, x1, tylko muszę się x10 pozbyć, bo w równaniu nie mogą być dwie niewiadome, bo nic z tego równania nie otrzymam. x10 liczę z innego wzoru na ciąg arytmetyczny, że to jest ten wzór, tak? Tylko ja zamiast a już wstawiłem literki x, czyli n-ty wyraz ciągu arytmetycznego mogę policzyć, jeśli znam pierwszy. N to jest właśnie to n-ty wyraz minus 1 razy różnica. A więc tak, no to teraz korzystam z tego wzoru, czyli biorę pierwszy wyraz, to znaczy liczę x10, czyli liczę x10, n równa się 10, czyli zamiast tego n wstawiam dziesiątkę, x1 zostaje różnica. Różnica to jest ciągu arytmetycznego, no to jest ta liczba, którą otrzymuję, jeżeli wezmę dowolne dwie kolejne liczby ciągu arytmetycznego i odejmę od drugiej liczby pierwszą, od drugiego elementu pierwszy, dla dowolnych. No ale to już o tym mówiłem, to jest to równanie. Tutaj właśnie mam różnicę dowolnie dwóch elementów ciągu arytmetycznego. I to wychodzi 3, czyli ta różnica jest równa 3. Zresztą tutaj to napisałem. No i za r wstawiam 3 i mam x10 równy to. Mam równanie z jedną niewiadomą x1, no to już tylko się tym zajmuję. Co tu? No tutaj 9, co? 9 razy 3, czyli 27, x1 plus 1, 20, 2x1, tam 2 dzielone na 10, 5, dzielę na 5, 27 przenoszę, dzielę na 2 i wychodzi, że x1 jest równy 1. X1 jest równy 1 i to jest rozwiązanie tego zadania.
I w zasadzie najtrudniej w tym zadaniu było nie przestraszyć się tego wzoru, tylko próbować coś z nim zakombinować, czyli że z tego, że to jest ciąg geometryczny, po prostu ułożyć to z tego równania, otrzymać to równania. To było najtrudniejsze i poznanie, że to jest ciąg arytmetyczny, a dalej to już z górki. Jeśli x jest arytmetyczny, to już jest prosto wliczyć x1. Takie zadanko.